Gdzie jest Łukaszek? Co z nim zrobiłaś?
Powiem ci. To było tak.
Karina, Karina, widziałaś?
O matko, ale fajne, idziemy?
Na pewno nie dasz rady, ja wejdę.
Nie dam rady.
Chodź, idziemy, idziemy.
Dobra, jak chcesz.
Wiesz co? Ja
Oj, Łuki, chodź, dasz radę.
chyba nie chcę. Nie, ja chyba nie chcę.
Chodź, pójdziemy, pójdziemy, pójdziemy.
Nie, chyba nie chcę.
Jednak chodź. No chodź, chodź.
Nie, to chyba zły pomysł. Ale zrobimy to razem.
Tak, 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 ja wejdę, wejdę, tak.
Wejdziesz ze mną na pewno.
Wejdę z tobą, chodź, tak.
Na pewno.
Chodź!
Karina! Karina! Czemu ty mi to zrobiłaś? Czemu ty mi to zrobiłaś? Karina! Aaaa! Karina! Czemu ona mi to zrobiła? Czemu?
Hello, Łuki! Hello! A pojeździ sobie.